Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj na podstawie darmowej aplikacji Hager Ready dobierzemy sobie rozdzielnicę. Ja mam tutaj już w tej aplikacji przygotowane dla projekty dla domu 100 m2 oraz mieszkania do 60 m2. Przechodzimy na stronę główną. Najpierw stworzymy sobie zestawienie osprzętu elektroinstalacyjnego, na podstawie którego przygotujemy kompletną rozdzielnicę z aparatami modułowymi. Nazwijmy sobie nasz nowy projekt. Będzie to projekt mieszkanie, na przykład Kowalskich. Teraz zobaczcie, mamy dwie możliwości wyboru poziomu komfortu. Opcję standard. Jest to domyślnie wprowadzone ilości gniazd, punktów świetlnych odpowiadające standardowemu poziomowi wyposażenia, a funkcja komfort odpowiada podwyższonemu poziomowi wyposażenia. Wybierzemy tą opcję standard. Następnie aplikacja pyta nas, czy to jest nowy budynek, czy będziemy remontować. Typ mieszkanie. Tutaj mamy, zobaczcie, rozplanowanie pomieszczeń, więc wybieramy sobie, jakie pomieszczenia będą w naszym mieszkaniu. Będzie to kuchnia, jadalnia, salon, sypialnia, pokój dziecięcy, łazienka oczywiście, no i niech będzie wejście. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo opis wyposażenia. Tutaj sobie wybierzemy alarm i domofon. Przechodzimy dalej. Ogrzewanie. U nas będzie to kocioł gazowy. Aplikacja dobiera nam dla każdego z 7 pomieszczeń, ile obwodów będziemy mieli. Na przykładzie kuchni mamy płytę grzewczą jeden obwód, piekarnik jeden obwód. Jeżeli byśmy chcieli jeszcze pralkę, możemy sobie tutaj oczywiście dodać, zobaczcie. Zmywarka, gniazdka, zastosowany osprzęt mamy Lumina Intense, możemy sobie go zmienić. Mamy możliwość, zobaczcie, zmienić kolorystykę ramki oraz klawisza. Kolor szary, zatwierdzamy. Klawisz chcemy, aby był czarny, zatwierdzamy. Możemy zmienić serię, też klikając tutaj w zmień serię. Mamy do wyboru tutaj osprzęt Hagera, na przykład Berker B3, zatwierdź. I też możemy sobie tutaj zmieniać kolorystykę, którą możemy zastosować, zauważcie, do wszystkich produktów lub tylko do wybranych produktów, tak jak ja tutaj mam zaznaczone. Następnie możemy się tutaj przeklikać przez wszystkie pomieszczenia i zobaczyć, jakie nam tutaj program dobrał automatycznie obwody gniazd oraz oświetlenia oraz obwody teleinformatyczne. Teraz na podstawie dobranego osprzętu elektroinstalacyjnego chcemy sobie dobrać rozdzielnicę, więc klikamy sobie tutaj w rozdzielnicę. Mamy możliwość wyboru w trybie manualnym, w trybie automatycznym doborze zabezpieczeń oraz automatyczne na podstawie naszego tutaj zestawienia osprzętu elektroinstalacyjnego. Mamy opcję konfiguracja instalacji, liczbę faz. Nasza instalacja to 3P plus N, sieć TNS, urządzenia wejściowe wielkość do 63 A. Możemy sobie to oczywiście zmienić, na przykład ustawimy sobie 32 A. Typ głównego urządzenia wejściowego rozłącznik, przekrój przewodu 16 mm, ale w mieszkaniu możemy sobie to zmienić na przykład na 6. Wskaźnik napięcia tak. Rodzaj budynku mieszkanie, rodzaj przyłącza linia kablowa, instalacja odgromowa oczywiście istnieje, ogranicznik przepięć o kategorii pomiarowej T1 istnieje w rozdzielnicy głównej, wersja SPD standardowa, mamy tu już dobrany typ T2, zatwierdzamy. Aplikacja pyta, jakie pomieszczenia mamy wybrać do rozdzielnicy. Ja zaznaczone mam wszystko. Przechodzimy dalej. Aplikacja automatycznie dobrała rozdzielnicę trzyrzędową, rozłącznik główny, ogranicznik przepięć, lampkę do sygnalizacji obecności napięcia, wyłączniki różnicowo-prądowe oraz aparaty nadmiarowo-prądowe jedno- i trójfazowe, odpowiednie dla każdego z obwodów. Mamy drzewko dystrybucyjne, które pokazuje nam, jak rozmieszczone są aparaty.
Jeżeli przejdziemy sobie tutaj w opcję rozdzielnica, na każdym aparacie, zobaczcie, na przykład klikacie rozłącznik i macie tutaj możliwość edycji. Możecie aparat przenieść, klikając sobie tutaj w tą zakładkę przenieść. Teraz macie możliwość w lewo, w prawo, tutaj w lewo akurat nie, ale w prawo, góra, dół, klikacie w prawo, możecie sobie go przenieść. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, zakładki, możemy sobie dodać szynę, dodać produkt, dodać obwód. Jeżeli wszystko nam pasuje, klikamy sobie zatwierdź. Mamy tutaj opisane już w następnym punkcie rozdzielnicę, że dobrał nam woltę podtynkową. Możemy ją zmienić na przykład na woltę do ścian kartonowo-gipsowych, rozdzielnicę Golf oraz rozdzielnicę FW. Rozmiar mamy 3 rzędy, liczba modułów 12 w rzędzie, całkowita 36 modułów. Możemy sporządzić, zobaczcie, etykiety do sprzętu elektroinstalacyjnego. Możemy sobie sprawdzić listę produktów, wszystkie elementy łączników, gniazd, jakie będą potrzebne oraz ich ilość. Tak samo jeżeli chodzi o rozdzielnice i aparaty modułowe. Możemy przejść do listy zakupów, zamówić online, Hager, radar produktów i tutaj program wyśle nas do strony, gdzie będziemy mogli zamówić te nasze produkty. Tutaj mamy opcję online, tutaj mamy hurtownie stacjonarne. Dodatkowo mamy możliwość wydrukowania sobie dokumentów, to też jest bardzo fajne. Możemy sobie wybrać, zobaczcie, paski opisowe, listwa do opisywania, linie poziome, to jeżeli chodzi o etykiety. Następnie możemy wydrukować sobie schemat połączeń, rodzaje widoku, sobie zaznaczymy wszystkie, generuj dokumenty i zobaczcie, mamy tutaj opisy, mamy schematy, mamy widoki rozdzielnicy zarówno już gotowej, osłoniętej, jak i mamy widok, zobaczcie, aparatów modułowych, jak będą umiejscowione na szynie TH35 w rozdzielnicy, jakie listwy będą tutaj, NPE. Także dzięki tej aplikacji przygotujemy sobie kompletną rozdzielnicę do mieszkania lub domu na podstawie dobranego osprzętu elektroinstalacyjnego. Aplikacja Hager Ready. Polecam Wam serdecznie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.